Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w odcinku z gry Meow Motors. E, słuchajcie, jest to gra, mm, to jest wczesny dostęp, jest na Steamie. E, ten kotek wygląda najsłodziej. E, jest to gra typu Auta trzy. Ci, którzy u mnie, u mnie oglądali odcinki, czy to singlowe, czy z Patty, to powinny kojarzyć, powinni kojarzyć, o co chodzi. Ścigamy się, trochę taki Mario Kart. Nie chciałam tego... Znaczy chciałam po prostu ruszyć i zobaczyć co i jak. Aha, czyli się starać być w zielonym. Uuu. Już dostałam achievement za best start. Okej, spacją driftujemy. B. Okej. Kontrol, dobra. Może nie wjeżdżając w to cudo. To chyba była jakaś naprawa. Aktualnie jadę pierwsza, więc mam najgorzej. Eee... Ja, to już, że się driftuje, to już odkryłam. Ach. Myślałam, że tam wjadę na tą wyskocznię. Mam wrażenie, że mi się fura w ogóle rozwala. Gorsze jest to, że nie mam jak przycelować ani nic, bo jadę pierwsza. Mm. Okej. Tak, to ogarnęłam, że pięknie to zrobiłam.
Okej, zebraliśmy sobie jakieś ulepszenia. Dalej czekam na to, żeby zebrać naprawę. Widzę, że mamy jakieś anomalie pogodowe. I... Naprawa? O. W końcu miał to nie... <clears throat> Pyrko. Wygrałam! Jestem najlepszym kotkiem w okolicy. Miał. Ale dostałam również achievement, first step. Hmm. Widzę, że są różne typy wyścigów. No, widzę, że też są do odblokowania postacie. Bardzo mnie to cieszy, lubię, jak mam możliwość wyboru. Wyboru postaci w grze. Ale to jest urocze, że on tak zawsze macha, a... Hmm. Jeszcze mi zarąbał broń. Ach. No powiem szczerze, że liczyłam na zebranie. O, czyli ładujemy broń. Potrzebuję jakiegoś leczonka. O. O. Nie do końca jestem pewna, czy ogarniam, jak działa to ładowanie.
Chyba rozwaliłam dwóch. Żeby coś, ale ktoś próbuje rozwalić mnie. Dwie gwiazdki, nie no słuchajcie, źle nie jest, nie? Jak na wstęp to... Okej, mamy jakiś impuls. Ładnie wygląda. Myślę, że spróbujemy. Na razie sobie jeszcze postaci zmienić nie możemy. Ale jak na wczesny dostęp, to powiem wam szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczona. A. Jeżeli będą rozwijać to dalej, to koniec końców. Oczywiście więc to jest jako taki impuls. Eee, Okej. Rzeczywiście robię pla- plamy oleju. Ale oni też je robią. A, czy ja z... O. To jest urocze, że ten kotek tak wyskakuje i robi tam jakieś akrobacje. Hmm. Nikogo przede mną nie ma, nie jestem za dobra w tą grę. Jak widzicie, granie na, na easy sprawia, że naprawdę jest łatwo. A to jest w sumie rzadkość w grach. Przynajmniej jeśli chodzi o moje standardy. A... Ja jestem pozytywnie zaskoczona. Oni sobie dopiero dojeżdżają, a ja na chillaucie tu prowadzę. Widzę, że na przyszłość już wiem, że jeżeli będę grała, to muszę zmienić e, poziom trudności. Nie trafiłam, czajcie?
O. Chcę chwilkę zaczekać, jesteśmy w połowie drogi, więc jak coś, co tam zdążę, a... Haha! Wpadł mi kolejny achievement. Boże, jak ja lubię takie gry. Ziom. Chcę tu... Temat. Jezus Maria. Chciałam to bardziej naładować. Ale zastanawia mnie jedna rzecz. A, więc są jakieś skróty. Nawet widzieliśmy przeciwników. Nawet ktoś mnie wyprzedził? No, chyba mu się marzy, nie? Jedź w to. O, jak dobrze. Mamy to, słuchajcie, na wypasie, nie? <laughs> O, ładnie to wygląda. Uuu, odblokowaliśmy nową furkę. Mhm. Mamy nową tą. Na postać nam chyba jednej brakuje. A skoczmy sobie nową furką. Obawiam się, że tutaj na postać na każdej mapie zbiera się osobno, w sensie na każdym trybie map. Eee, ale chociaż się nową furą przejedziemy. Perfekcyjnie zrobiona. Płynę, rozumiem. Chwytam w żagle wiatr i nie tylko. Nic, żeby coś, ale mi przypomina tego za... z Arielki. Natomiast nie ukrywam, że w Arielce orientuję się dość słabo, więc skorzystamy sobie z tej drogi. Postaram się na drugim okrążeniu pojechać tą drogą.
Żebyśmy sobie mogli sprawdzić obie trasy. Przydałby mi się bardziej impuls, o tyle, że oni jadą tak w miarę za mną. Szczerze mówiąc, liczę na to, że jeżeli naładuję ten impuls, to ich gdzieś tam właśnie hitnie. Dobra. Lecimy z okrążeniem number dwa. Number dwa, w ogóle okrążenie number dwa. KinaCzewa. Zapominam o tym, że ja mam nitro. I takie całkiem niezłe możliwości z wchodzeniem w zakręty. O. To mi nie pykło. Ale nikt mnie dalej nie wyprzedził. Co jakiś czas można sobie zawsze ten olejek zostawić. Oni sobie w niego wpadają, więc też zawsze na propsie. Uhu. <laughs> Dobra. A, aż jestem zaskoczona poziomem trudności. W sensie moim skillem, bo to oczywiście kwestia mojego skilla, tak, że jestem po prostu przekozakiem. <laughs> Nasza postać jest przeszczęśliwa. Tak, na każdą postać trzeba zdobywać osobno na osobnej mapie. Ale dobra, e, słuchajcie, myślę, że na tym sobie zakończymy dzisiejszą taką małą pokazóweczkę. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to jest szansa, że więcej będzie. Możliwe, że coś tam sobie możemy pograć na, na strumyczkach. Możliwe, że gdzieś też nati wyciągnę, bo gdzieś tam jest jakiś lokalny kopik, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam Was, Kina, trzymajcie się i cześć!